Siemanko, tu Kamilion, witam Was serdecznie. Mordeczki, wracamy z starą serią, z moimi pracami dorywczymi, czy to dla ZZPR-ów, czy to dla nie ZZPR-ów. No i tak, zobaczmy, co dzisiaj robię. Dzisiaj jestem w Amsterdamie. No i co, lecimy z tym. Okej, moje pierwsze zadanie dzisiaj. Widzicie te deseczki tutaj? To są takie ławeczki, no i muszę je przenieść z miejsca na miejsce. Bardzo proste zadanie, więc nie obijamy się i zabieramy się za robotę. Już parę przyniosłem. Zobaczcie, tutaj się one znajdują. Tutaj są. No i z tego miejsca muszę je przenieść w drugie miejsce, także prosta zabawa. Okej, więc dzisiejsze zadanie to tutaj ogarnąć. Tu mają przyjść jakieś inne kontenery, mają je przestawiać, więc musimy trochę ogarnąć. Bardziej takie porządkowe roboty, nic trudnego. Już mi zostały 3 sztuki. No i zobaczcie, ostatnie zostało. No i z tego miejsca wszystko jest przeniesione do tego miejsca. Także robotka pierwsza zrobiona, misja zaliczona.
Nie powiem, bo dzionek mi się fajnie zaczął. Za 15 szósta byłem na bazie, o 6 wyjechaliśmy już busem z firmy właśnie z Hagi do, przepraszam, z Kwintszel do Amsterdamu. No i tutaj przyjechaliśmy, najpierw chodziliśmy w tą i we w tą, później czekałem ponad godzinę na tego Marokańca, który właśnie miał mi mówić, co tutaj robić, jakiś stary Marokaniec przyszedł. No i porobiłem 20 minut, a za 10 minut przerwa, także poranek dość spoko. Dobra, ja już jestem po przerwie, no i lecimy z tym dalej.
No i na razie nie ma co do roboty za dużo, więc tutaj widzicie te chwasty. Tutaj mam sprzęcior, tu jest mój sprzęcior. I z tych chwastów muszę przeczyścić tak, trochę ogarnąć, żeby to wyglądało. Te pety zamieść i będzie dobrze. A tak w ogóle to zobaczcie, to się właśnie buduje tutaj w Amsterdamie. Pięknie się komponuje budynek z niebem, bardzo fajny widok. No i właśnie dokładam swoją cegiełkę do tej budowli. Lecimy! A zobaczcie, tutaj jest takie wejście na budowę. Została mi wyrobiona taka karta. Tą kartę sobie tutaj odbijam i mogę wejść.
A no i pamiętajcie, że na budowę wchodzimy z kaskiem. Teraz jestem już poza budową, więc mogę sobie go ściągnąć. I powiem wam, że lubię takie prace, bo tutaj często się więcej nachodzi niż napracuje. Teraz na przykład mam wyrzucić rzeczy do kontenera, gdzie się wyrzuca wszystko. No a wszystkie kontenery, które widzę, są posegregowane. Śmieci są segregowane, więc nie wiem. Więc musiałem pół budowy przejść, żeby się zapytać. Zaraz się zapytam, wracam z powrotem. Także cały czas chodzę tam z powrotem, a godzinka za godzinką leci. Zaraz 11 i kolejna przerwa. Hej, dobra, ja już jestem po drugiej przerwie, jest po 11, 20 po.
No i idę szukać kontenera. Dostałem misję od tego starego Marokańca, no i muszę znaleźć kontener na kółkach i go tam przyprowadzić. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Znalazłem zielony mały kontener. Tego przyprowadziłem. Zobaczcie, już placyk lepiej wygląda. Będzie można kontenery stawiać. Jeszcze zamiotę. No i będzie chyba dzisiaj na tyle. Okej, więc dzisiaj skupiam się raczej tutaj na ogarnianiu placyku, sprzątaniu, przekładaniu rzeczy z miejsca na miejsce, łażenia tu i tam. Także za bardzo nie ma wiele co do pokazania dzisiaj. No ale jutro wracam tutaj chyba z powrotem, więc będzie jakaś inna fuszka, więc pokażę wam, jak ta praca będzie kontynuowana.
Siemanko, kolejny dzień, jesteśmy na budowie. Właśnie wczorajszy dzień skończyłem na pomocy. Dzisiaj mam, zobaczcie, tutaj taki korytarz. Tutaj przejdźmy. Zobaczmy. To są coś w stylu piwnic. No i tę piwnicę można sobie otworzyć. Zobaczcie, tak ona wygląda. Także moje zadanie przez pierwszą godzinę jest wyzamiatać tutaj ten kurz. Zobaczcie, tutaj sobie leży kurz. Muszę porobić takie kubki. No i za godzinkę idę na zewnątrz, już tam ogarniać się dalej to miejsce, które wczoraj ogarnialiśmy z tymi kontenerami. Także kolejny dzień na budowie, lecimy z tym.
Swoją drogą, swoją, swoją drogą, swoją. Yeah, idę swoją drogą, idę, idę, ja idę swoją.
Uff, no i minęła już prawie godzina zamiatania. Powiem wam, że się zgrzałem, <laughs> musiałem się trochę rozebrać. No i tak, jeszcze zostały dwie piwniczki, kawałek korytarza, zamiotę. No i lecę do tego Marokańca, co wczoraj z nim robiłem. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie bardziej ogarnięty, że dzisiaj będzie miał lepszy plan na pracę. No i będziemy wiedzieli, co robić.
Okej, skończyłem to poranne zamiatanie. No i teraz lecę zobaczyć, co ten wymyśli tam, ale najpierw muszę skoczyć na tron. No a tego nie będę nagrywał.
Okej, mordeczki, mam zadanie numer 2. No i zadanie numer 2 to jest ogarnąć tutaj taką miejscóweczkę, gdzie jest dużo kurzu i gdzie są jakieś kawałki drewna, jakieś resztki tutaj po regipsach, jakieś resztki kątników. No i to wszystko trzeba ogarnąć. To wszystko, moi drodzy, trzeba pozbierać do worka. Czyli bardziej tutaj jest takie sprzątanie na budowie, z tego co ja widzę. Widzicie, tu jest mój sprzęt. Czyli raczej zajmuję się tutaj w tej robocie sprzątaniem na budowie. Nie ma ciężko, nikt mnie nie pogania. Jest w miarę fajnie. Zobaczcie.
Tutaj mamy to całe drewno. Musi być zaniesione na górę, piętro wyżej, posztaplowane na palecie. Tutaj trzeba ten gruz pozbierać do worka, wyczyścić tą miejscóweczkę. Tutaj stoi sobie paletka, tutaj właśnie muszę posztaplować całe drewno. A wychodzę sobie stąd. Idę sobie piętro w dół i tam jest cały ten syf. Zobaczcie, tu było drewno, tu były jakieś tam metalowe części. Tutaj tak samo było nawalone różnych rzeczy. Tutaj jeden worek się nazbierał, takich mniejszych pierdołek. Duże rzeczy są posztaplowane na palecie. A ja sobie teraz tylko pozamiatam ten gruz. No i kolejna misja będzie skończona. Tutaj taka ciekawostka, najwyższe mieszkania na ostatnich piętrach na każdej wieży są dwupiętrowe. No i cena jest niebotyczna, jak ją usłyszałem, to masakra, ponieważ jest to 4,5 miliona euro za takie mieszkanie. No i oczywiście te mieszkania już są sprzedane, nie ma szans już ich kupić, także zanim one powstały, zanim ten budynek jest gotowy, to wszystko tu już jest wyprzedane, także powiem wam, deweloperka to jest mega biznes. Alright, mamy kolejny dzień, no i mili kolejne zadanie. Dzisiaj zobaczcie za mną te wszystkie drzwi, które tutaj są. One są teraz właśnie demontowane, ponieważ tutaj powychodziły na nich takie wybrzuszenia. Tego nie widać pewnie na kamerze, no ale w każdym bądź razie to był błąd tutaj inżynierów, którzy działali wcześniej, <clears throat> nie zadziałali na czas, no i teraz wszystkie drzwi trzeba wywalić, no i zamówić nowe. A my razem z koleżką musimy po prostu te drzwi poznosić na dół, poustawiać na palecie, no i najprawdopodobniej będziemy robić to do końca dnia, do godziny 3, także kolejna dniówka zleci. Zobaczcie, tych drzwi jest mnóstwo. Tutaj cały labirynt, te wszystkie drzwi idą do wywalenia. Zobaczcie, jakie marnotrawstwo, jakie wyrzucanie pieniędzy w powietrze. Masakra, a tych korytarzy jest tutaj mnóstwo, mnóstwo. Także Kto bogatemu zabroni, co nie? Tutaj sobie poustawialiśmy drzwi na palecie. No i następnie zaraz przyjedziemy taką pompą i będziemy je wywozić sobie tam w inne miejsca. Także prosta robota, nosimy te drzwi we dwójkę, nie są ciężkie. No a tutaj sobie ogarniamy balkonik i zobaczcie, jakie mam widoki. Tutaj sobie syf ogarniamy, zobaczcie, jak ładnie porobione. A tu są moje widoki. Właśnie tutaj robimy na budowie tego budynku. Piękny. A tam Amsterdam. Lecimy! Okej, zobaczcie, tutaj są schowki na rowery, takie pomieszczenie. No i zastanawiałem się, jak oni te rowery będą tam wsadzać. No i doszedłem do tego po chwili. Zobaczcie, jak to działa. Wyciągamy sobie, to spuszczamy w dół, kładziemy rower i rower, cyk, zaparkowany. Także fajna sprawa. Yo, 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 kolejny dzień, teraz prace wysokościowe, zobaczcie, tutaj ogarniamy sobie wszystko z tego całego syfu. Ja i powiem wam, że nie za fajnie, ponieważ mam lęk wysokości, no i walczę z sobą, staram się nie podchodzić do krawędzi. No a jestem naprawdę wysoko. Zobaczcie, tutaj zaraz są wieżowce. Jesteśmy w Amsterdamie, budujemy Amsterdam. Powiem wam jeszcze tutaj taką ciekawostkę, że byłem już na paru projektach, byłem na mniejszych projektach i na większych projektach tutaj budowlanych w Holandii. No i taka właśnie ciekawostka, że praktycznie na każdym dużym projekcie jest mnóstwo Polaków, nie? Także jeżeli idziecie do takiej pracy, to wiecie, że to jest duży projekt budowlany, to możecie być pewni, że będą ekipy właśnie polskie. Także jest fajnie, jest klimacik, ale normalnie popatrzcie tutaj w dół i do góry. Jest masakra. Hej, zobaczcie, jestem na samej krawędzi. Jestem mega poschizowany, ale walczę ze sobą, walczę ze swoim strachem. Ej, ja nie patrzę nawet w dół, ej, bez kitu, jest coraz gorzej. Masakra. Nie patrzę w dół. Te deski są luźne. Ja nie wiem, każdy ma jakąś słabość, no a to jest właśnie moja. Nie lubię wysokości i za bardzo otwartych przestrzeni. Uff, już czuję się stabilniej. Yeah.
Zobaczcie, tutaj mamy sprzęcik, przynieśliśmy sobie. A tutaj są druty w tym betonie. Te druty są jakoś źle położone, więc musimy je wyciągnąć. Tu jest jeden, tu jest drugi przy tym plastiku. Tutaj stoi sobie paleta z czarnymi płytkami. Normalnie one powinny być takie białe.
Ale są czarne, ponieważ tam był przeciek, ciekła woda, tutaj zalało wszystko, pobrudziło je. No i musimy pozbierać te czarne na paletę. Zobaczcie, jakie tu mam widoki za oknem. Jestem właśnie na rogu tego budynku. Jestem na trzecim piętrze. Ten budynek ogólnie ma 27 pięter, 3 wieże. No a tutaj zobaczmy, to nie są jakieś tam zadupie Amsterdamu, tylko jesteśmy tutaj w miarę takim miejscu, gdzie możemy sobie nawet wyskoczyć do sklepu. Zaraz tutaj niedaleko 200 metrów sobie śmigamy z buta i mamy Albert Heijna, także jeżeli nie mamy śniadania albo zapomnieliśmy fajek czy cokolwiek, możemy sobie szybko skoczyć na takim projekcie na przerwy. Są dwie przerwy półgodzinne, przepraszam, półgodzinne, jedna przerwa 15-minutowa, dzień szybko leci, także tak.
A po tym można poznać, że tu pracują Polacy. Zobaczcie, jestem w kiblu. Co tu się dzieje? Masakra.
Słuchajcie, muszę wam coś pokazać, bo normalnie by mi nikt nie uwierzył. Ej, zobaczyłem w pracy UFO i zaraz je wam nagram i pokażę, udowodnię, że one istnieją. Patrzcie teraz.
Patrzcie dobrze, patrzcie dobrze. I mamy UFO. Także widzicie, to jest prawdziwe, to nie są żadne teorie spiskowe. UFO istnieje. Lecimy!
A teraz mam jedną z lepszych fuszek, jaka tutaj jest, tak mi się wydaje, ponieważ zobaczcie, za mną tutaj aż do samej góry jest właśnie ten żuraw dźwig, no i jego rozbierają. A tutaj jak zobaczycie, jest wszystko ofoliowane, czyli nie można wchodzić na ten teren, ponieważ tam jest niebezpiecznie. No i moje zadanie jest sobie stać tutaj koło tego zielonego kontenerka, no i ostrzegać ludzi i zabraniać im wchodzić właśnie w ten oznaczony teren. Czyli jak ktoś będzie chciał się wbić, to od razu wyjazd. No i taka pracka przez, chyba będę to robił przez 2 godziny. Także elegancko, a co godzinkę pieniążki wpadają, także jestem zadowolony.
A tak się bawią chłopaki, zobaczcie.
Kolejna puszka, teraz moje zadanie jest to tutaj sobie ogarnąć. Zobaczcie, już jest trochę pozamiatane. Tutaj jest palet, nic nie ruszamy, wszystko z ziemi czyścimy, tak żeby się lśniło i było Nie no, świruję, po prostu zbieramy tylko te rzeczy. Zaraz to będzie ogarnięte i będziemy robić coś innego. Ja. Hej, dobra mordeczki, nie ma sensu już dalej nagrywać, ponieważ robiliśmy te same zadania co wcześniej. Także kończę tego vloga, nie zapomnijcie o subskrypcji i trzymajcie się cieplutko. Widzimy się w następnym odcinku. Elo!